Chrystus zmartwychwstał. Prawdziwie zmartwychwstał. Drodzy bracia i siostry, mieliśmy teraz w niedzielę taki dzień poświęcony Biblii, Pismu Świętemu. Była to niedziela biblijna, dlatego tak staram się w tym tygodniu wprowadzać Was jeszcze bardziej w te tajemnice Pisma Świętego, w naturę Biblii, Słowa Bożego. Oczywiście dla mnie samego to wciąż jest jak wielki ocean, nieustannie będący jakimś wyzwaniem i wciąż nieodkryty do końca. Chciałbym Wam, moi drodzy, powiedzieć to, co wczoraj mówiliśmy już, że, że Pan Bóg, to Słowo Boga zeszło tutaj do nas. Przede wszystkim Słowo stało się ciałem, Syn Boży stał się człowiekiem, ale to Słowo odwieczne też przyjęło tą formę naszych ludzkich sformułowań, zdań, naszej gramatyki, tego wszystkiego, co znamy w komunikacji tej mówionej, tej pisanej. Słowo Boga weszło w te nasze nieudolne, można by powiedzieć też, formy ludzkiej pisowni, ludzkiego słownictwa. Pismo Święte zostało napisane generalnie w języku hebrajskim i greckim. Stary Testament hebrajskim, częściowo też po grecku, Nowy Testament po, po grecku. Oczywiście dla nas, <laughs> Polaków, to są języki odległe, zresztą ten hebrajski, którym zostało napisane Pismo Święte, to już jest też język martwy, nieużywany nawet przez, przez Żydów, to oczywiście są pewne podobieństwa. To tak samo grecki jest zupełnie inny niż ten, który używają dzisiaj Grecy. Pewnie też są jakieś podobieństwa. Łacina jest też językiem martwym, kiedyś używana przez, przez starożytnych Rzymian. Zatem, żeby przeczytać Pismo Święte w oryginale, trzeba by znać język hebrajski i język grecki. Przeczytam wam, kochani, jedno zdanie po hebrajsku, żebyście tak usłyszeli, jak dźwięczny jest to język, taki bardzo miły też dla, dla ucha, piękny, oczywiście trudny. Osiem lat temu, w dwa tysiące dwunastym, zacząłem się uczyć troszeczkę hebrajskiego, kiedy byłem w seminarium ojcem duchownym. Miałem więcej czasu, więc mogłem sobie na to pozwolić, więc tak niecały rok uczyłem się hebrajskiego i nagle w dwa tysiące trzynastym przyszedłem tutaj do, do parafii, do Mszana, by służyć tutaj duszpastersko. I nagle przez jakiś czas jeszcze miałem tam ochotę kontynuować te moje studia takie biblijne, dodatkowe.
Ale szybko się okazało, że no po pierwsze dużo zadań duszpasterskich, a po drugie bycie proboszczem związane było z tym, że trzeba było się nauczyć jeszcze innego języka. Języka umów, składanych wniosków, pisania sprawozdań różnych do remontów, do jakichś innych prac administracyjnych, budowlanych, gospodarczych. Podziwiam ludzi, którzy potrafią łączyć takie wątki i jedno i drugie. Jedno było też, kiedy tutaj przyszedłem i zostałem proboszczem, nie przestałem czytać Pisma Świętego, Słowa Bożego, tej codziennej lektury, tej duchowej. Trochę zaniedbałem te studia no, biblijne, ale karmiłem się dalej Słowem i to jest najważniejsze, abyśmy my to również znajdowali czas na czytanie Słowa Bożego. W każdej diecezji jest kilku księży wcześniej oddelegowanych przez księdza biskupa, takich zdolniejszych, którzy studiują Pismo Święte, czyli po uzyskaniu magisterium z teologii kontynuują studia, kończą je doktoratem, później jeszcze, jeszcze dalej z Pisma Świętego. To są bardzo trudne studia. Nauczenie się tych języków biblijnych nie jest łatwe, ale w każdej diecezji mamy kilku takich kapłanów, specjalistów od Pisma Świętego. Ale tak jak powiedziałem, przeczytam to jedno zdanie. To pierwsze zdanie z Biblii. Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię. W języku hebrajskim oczywiście może akcenty też jeszcze inaczej brzmią, mniej więcej tak byśmy to mogli usłyszeć. Bereshit bara Elohim et hashamayim ve'et haaretz. Czyż nie piękny język? Właśnie w takim języku napisano Stary Testament. A dzisiaj, moi drodzy, my jesteśmy cały czas przy Ewangelii według świętego Jana, rozdział szósty, który nazywa się też częściowo tutaj mową eucharystyczną. Jezus dzisiaj powie nam bardzo wyraźnie o sobie, że ja jestem chlebem życia. Kto do mnie przychodzi, nie będzie łaknął, a kto we mnie wierzy, nigdy pragnąć nie będzie. Moi drodzy, Pan Bóg zna ten świat naszych ludzkich potrzeb. Psychologia mówi, że jedną z podstawowych potrzeb człowieka jest potrzeba poczucia bezpieczeństwa. Bardzo istotna, fundamentalna dla naszej ludzkiej egzystencji. Od dziecka człowiek chce mieć poczucie bezpieczeństwa i to poczucie bezpieczeństwa daje mu na początku rodzice. Jak to jest bardzo ważne, powinniśmy sobie nieustannie tu uświadamiać. I tam, gdzie są kryzysy małżeńskie, tam gdzie, gdzie rodzice też jakby zapominają o tym, to dziecko może przeżywać nieust- jakieś ogromne rozbicie wewnętrzne, ponieważ potrzeba poczucia bezpieczeństwa jest bardzo ważna. Nie tylko w życiu małego człowieka, dziecka, ale w życiu każdego z nas. I co dzisiaj Jezus chce nam powiedzieć przez ten fragment Ewangelii według świętego Jana? Kto do mnie przychodzi, nie będzie łaknął, a kto we mnie wierzy, nigdy pragnąć nie będzie. Chcę dzisiaj Słowo Boże powiedzieć, że tą najgłębszą potrzebę człowieka, poczucie bezpieczeństwa, takiego pokoju, szczęścia też zarazem, może dać tylko ten, który nas stworzył. Może dać tylko Bóg. Oczywiście my w tej hierarchii wartości mamy jakieś takie różne inne elementy i, i relacje, różne też rzeczy, które dają nam takie też i poczucie bezpieczeństwa, tak jak dzieciom rodzice, współmałżonek, to jest bardzo ważne, przyjaciele, wiele innych też relacji, które są bardzo ważne w naszym życiu, ale psychologia nam też tak jak podpowiada, taka bym powiedział, ona chrześcijańska, taka ewangeliczna psychologia, tam gdzie człowiek nie jest w stanie skierować się rzeczywiście na Pana Boga, który jest w, może nam zaspokoić te naj, najgłębsze nasze potrzeby, wszystkie, jak i tą właśnie poczucia bezpieczeństwa, tam bardzo często się rozczarowujemy. Chcę wam powiedzieć, kochani, powiedzieć, że nawet takich, wiele takich naszych ludzkich pomyłek, które są potem grzechami, mogą stać się też więc grzechem, nie wynika tylko dlatego, że człowiek robi coś bardzo świadomie złego, że chce właśnie wejść w to bagno zła i grzechu. Często myli pewne rzeczy. I nawet takie, takie zwykła rzecz jak łakomstwo. To, że ktoś się objada nieustannie i, i ma z tym jakiś problem, może świadczyć o tym, że gdzieś tam w środku jesteśmy niespokojni. Nie mamy do końca takiego poczucia bezpieczeństwa. I zajadanie się takie, przejadanie no różnych rzeczy, i słodyczami, używkami jakimiś, kawą, czymkolwiek, może alkohol też do tego prowadzić, Jest taką namiastką. Myślimy sobie, to jest to, czego szukałem. Oczywiście potem bardzo szybko się ockniemy i widzimy, że to nie jest to. Dalej może być tak z rzeczami materialnymi, do których dążymy. Mało, mało tego, człowiek. Chcę wam powiedzieć, dlaczego, możemy sobie odpowiedzieć na pytanie, dlaczego dzisiaj tak wielu młodych ludzi wchodzi na drogę bardzo szybkiego współżycia seksualnego również przed ślubem. Dlaczego wielu też ludzi nie potrafi założyć rodziny? Dlaczego wchodzą w liczne związki krótkotrwałe, w których występuje też doświadczenie seksualne? Ponieważ myślą, w zasadzie łudzą się, że to właśnie wypełni ich takie poczucie bezpieczeństwa, takie wpadnięcie na chwilę w czyjeś ramiona. Daje to może jakąś chwilowe takie ukojenie, ale kiedy się już potem oczy otworzą i człowiek posmakuje też odpowiedzialności za to, co zrobił, przeżywa ogromne rozczarowanie i ogromny ból. Największy ból, jaki człowiek może przeżywać, ten egzystencjalny, to pomylić Pana Boga, tą Jego wszechmoc, taką ogromną dobroć, to dobro z jakimiś innymi rzeczami skończonymi, z tymi, z dobrami materialnymi, właśnie z ulotnością takich, takich relacji. Oczywiście te dobra i relacje mogą nas do Boga prowadzić i one mogą być też dobre, tak samo jak, jak czym jest relacja małżeńska. Zatem dzisiaj Pan Jezus chce nam powiedzieć, że On jest tym chlebem życia. Kto do mnie przychodzi, nie będzie łaknął. Kto do mnie, kto we mnie wierzy, nigdy pragnąć nie będzie. To On, Bóg, może zaspokoić najpełniej nasze te duchowe potrzeby, również tą potrzebę poczucia bezpieczeństwa. Dlatego niebo jest takim miejscem, w którym będziemy naprawdę całą wieczność czuli się szczęśliwi i blisko Boga bezpieczni. Taka dłuższa katecheza dzisiaj. Zostańcie z Bogiem.